Witajcie na kanale Zuzia i Gabi Bajkolandia. Zapraszamy na kolejną przygodę gangu Biedroniaków. Za drzwiami zwykłego osiedlowego sklepu, w miejscu, które w dzień tętniło życiem i zapachem świeżo upieczonego chleba, kryła się inna rzeczywistość. Gdy klienci odchodzili i światła gasły, półki uspokajały się, a wśród nich, tuż przy kasie, obok wielkiej regałowej lodówki, budził się mały świat. To był świat maskotek biedroniaków. Kolorowy, pełen dźwięków i tajemnic, gdzie każdy produkt miał swoje imię i swoje marzenia. Lodówka Lucynka, najmilsza z wszystkich maskotek, stała dumnie w dziale AGD. Jej drzwi błyszczały jak nowe, a na plecach miała naklejkę z uśmiechniętą biedronką, która wyglądała, jakby znała wszystkie historie świata. Lucynka była wyjątkowa. Delikatnie mrugała światełkami, śpiewała cichutko piosenki o zimnych napojach i o mrożonych jagodach, a czasami, jeśli ktoś do niej mówił ładnie i szczerze, odpowiadała prostym, czułym dźwiękiem. Na tym samym osiedlu mieszkała dziewczynka o imieniu Kasia. Dziesięcioletnia, rezolutna, ciekawa świata i czasami zbyt pewna swoich pomysłów. Kasia lubiła chodzić z mamą do sklepu, nie tyle po zakupy, ile po to, by oglądać to, co nowe, by patrzeć na układ półek, aby śmieszne opakowania pochylały się do niej i mrugały etykietami. Najbardziej ze wszystkich rzeczy w sklepie podobała jej się jednak Lucynka. Kiedy maskotka stała w świetle sklepowych lamp, Kasia czuła, że serce jej robi małe salto. Marzyła, żeby Lucynka była w jej pokoju, żeby mogła otworzyć jej drzwiczki i postawić obok łóżka słoik z mlekiem, żeby Lucynka mrugała nocą jak gwiazda. Pewnego deszczowego popołudnia mama Kasię zabrała do sklepu po chleb i sok. Dzień był szary i mokry, a w sklepie pachniało cynamonem z piekarnika. Kasia spacerowała między regałami, słuchała, jak szeleszczą woreczki, i zaglądała na półki, aż dotarła do działu z maskotkami. Lucynka stała tam w całej swojej okazałości, jak mała królowa chłodu i porządku. Dziewczynka zatrzymała się na chwilę. Kiedy nikt nie patrzył, pochyliła się i przytuliła do chłodnych drzwi. Poczuła ciche brzęczenie i ciepło, bo Lucynka, choć chłodziła napoje, miała w sobie coś ciepłego dla duszy. W myślach Kasia zaczęła układać obrazek. Lucynka w jej pokoju, wieczorem, kiedy rodzina śpi, a ona sam na sam z maskotką. To było tylko marzenie. Ale marzenia czasem stają się planami, a plany pokusami. Pokusy potrafią przemówić do serca po cichu, tak jak deszcz stuka w szybę i sprawia, że człowiek chętniej zostaje w domu. W głowie Kasi narodziła się myśl: a kiedy nikt nie patrzy, mogłabym po prostu wziąć Lucynkę na chwilę. Tylko na chwilkę. Nikt się nie dowie.
Myśl ta przysiadła jak mały ptaszek i zaczęła łaskotać. Kasia wiedziała, że to nie jest dobre, ale poczucie posiadania, przyjemne, kuszące, robiło swoje. Wzięła głęboki oddech, spojrzała na swoją mamę, która stała przy regale z jogurtami i postanowiła. Nie pytała, nie prosiła, nie rozmawiała z Lucynką o tym, że za chwilę weźmie ją pod płaszcz. Po prostu, kiedy nikt nie widział, wsunęła delikatnie maskotkę do swojego plecaka. To, co się stało potem, nie było nagłym filmem sensacyjnym. To była seria małych, zwykłych rzeczy, które złożyły się na coś ważnego. Chłodny metal plecaka przesunął się po markowej blasze, szelest tkaniny zagłuszył szum klimatyzacji. Mama Kasi kupiła chleb, opłaciła zakupy. Wyszły na deszcz. Na parkingu plecak robił się cięższy. Kasia czuła, że trzyma w sobie tajemnicę. Tajemnica ta pulsowała jak małe serduszko. Z jednej strony było w niej poczucie szczęścia, marzenie blisko spełnione. Z drugiej ciężar wyrzutu, który pojawiał się jak chmurka na niebie. Kiedy wróciły do domu, Kasia zamknęła się w swoim pokoju i wysypała zawartość plecaka. Tam, trochę pognieciona, ale niemal nienaruszona, leżała Lucynka. Dziewczynka uklękła przed lodówką i spojrzała na nią. Wtedy maskotka przemówiła. Nie słowem, ale sposobem, jaki miała, delikatnym zapaleniem światełek i cichym brzęczeniem. Kasia poczuła, że to Lucynka pyta ją bez słów. Dlaczego? Noc była długa. Kasia nie zasnęła łatwo. Myśli krążyły jak nietoperze w wieży, szybkie i lekko przestraszone. Wyobrażenia mieszały się z poczuciem winy. Jak już raz weźmie się coś, co nie jest nasze, to poczucie to zostaje przyczepione jak mały kamyk do buta. Każdy krok staje się trudniejszy. Rankiem Kasia obudziła się z postanowieniem. Chciała zatrzymać Lucynkę. Chciała ją mieć tu i teraz. Ale jednocześnie pamiętała drobne słowa mamy. Szanuj to, co nie twoje. Prawda jest zawsze ważniejsza. Jakby głos mamy siedział obok niej i mówił spokojnie, ale mocno. Był tam też obraz pana kierownika sklepu, pana Stasia, który zawsze mówił: uczciwość to serce sklepu. Te obrazy nie były hałaśliwe. Były stałe, jak kamień. Kasia postanowiła jednak na próbę wyjść z Lucynką na podwórko. Chciała zobaczyć, jak maskotka będzie reagować na świat zewnętrzny. Słońce świeciło, deszcz przestał, a Lucynka wyglądała radośnie. Ale radość ta nie rozpraszała wyrzutów. Wręcz przeciwnie, przypominała, że coś jest nie tak. Kasia poczuła ciężar odpowiedzialności. Powiedziała wtedy do siebie, że zaraz wszystko naprawi, że odda Lucynkę i powie prawdę. Droga powrotna do sklepu była krótsza, gdy idzie się z postanowieniem. Każdy krok Kasi był pewniejszy. W sklepie panował zwykły ruch. Klienci, koszyki, rozmowy o promocjach. Kasia trzymała Lucynkę przy sercu i w głowie miała już ułożone słowa przeprosin. Kiedy weszła do działu AGD, Serce biło jej szybciej. Lucynka błysnęła jak zawsze i delikatnie wpadła do ramion ekspedientki, która sprzątała półki. Pan Staś zauważył ją natychmiast. Kierownik miał spojrzenie, które widziało więcej niż tylko produkty na półkach. Zbliżył się powoli i uśmiechnął do dziewczynki. Kasia od razu opowiedziała prawdę. Wyrzuty, które przez noc stały się ciężkie jak skała, teraz zaczęły topnieć. Opowiedziała, jak wzięła maskotkę, jak schowała ją do plecaka i jak teraz zamierza oddać. Pan Staś spojrzał na dziewczynkę długo i poważnie, a potem uśmiechnął się łagodnie. Nie był to uśmiech osądzający, tylko taki, który mówił: dobry wybór, że wracasz. Powiedział też, że to, co zrobiła Kasia, było złe, ale ważne jest to, że zrozumiała swój błąd i wróciła, żeby to naprawić. Poprosił ją, żeby pomogła w sklepie przez jakiś czas. Ułożyć produkty, poukładać zabawki, posprzątać regały. Nie jako kara nakazowa, lecz jako lekcja zaangażowania i naprawy. Kasia zgodziła się bez wahania. Przez następne dni dziewczynka codziennie przychodziła do sklepu po szkole. Pomagała z uśmiechem, układała towary, zbierała koszyki i rozmawiała z maskotkami, które wyglądały na dumne i trochę zaskoczone, że ktoś chce im pomóc. Lucynka stała na swoim miejscu i patrzyła czułym światłem, jak Kasia dba o porządek. W oczach maskotki było coś, co można by nazwać przebaczeniem. Nie słowami, ale gestem, zapaleniem światełka i ciepłym brzemieniem. To wystarczyło. W sklepie, powoli, Kasia opowiadała też swoje doświadczenie innym dzieciom, które przychodziły z rodzicami. Mówiła o pokusie, którą czuła i o tym, jak ciężko było się przyznać. Opowiadała o tym, że prawda przynosi ulgę, że lepiej jest prosić o zgodę, niż brać bez pytania. Dzieci słuchały z zaciekawieniem, a niektóre przychodziły później i pytały, czy mogę także pomóc? Pan Staś przyjmował wszystkich z uśmiechem. Z czasem historia Kasi stała się w sklepie lekcją. Nie opowiadaną z wyrzutem, lecz z empatią. Zgromadziła wokół siebie opowieści o odpowiedzialności. Rodzice, widząc przemianę dziewczynki, opowiadali kolejne własne historie o tym, jak kiedyś sami popełnili błąd i jak to naprawili. Między półkami sklepu zaczęła się snuć opowieść o tym, że każdy może upaść, ale ważne jest, by wstać z godnością. Pewnego popołudnia, kiedy słońce zachodziło nisko nad osiedlem, a sklep przygotowywał się do zamknięcia, Lucynka zaczęła mrugać inaczej niż zawsze, jakby miała do powiedzenia coś ważnego. Pan Staś, Kasia i inne dzieci spotkali się przy dziale AGD.
Lucynka zabrzęczała delikatnie i chociaż maskotki nie mówiły słowami jak ludzie, ich zachowanie potrafiło przemówić do serc. Pan Staś wstał i powiedział ciszej niż zwykle. Chciałbym, żebyśmy pamiętali, że sklepy to miejsca wspólne. Czasem jesteśmy pokuszeni łatwymi rozwiązaniami, lecz to, co jest słuszne, wymaga odwagi i pracy. Kasia pokazała nam, że przeprosiny i naprawa są ważniejsze niż ukrywanie błędów. Dzieci przytaknęły. Lucynka zapaliła swoje światełka w rytm ich zgody. Kasia stanęła przed nimi z prostotą, która wyglądała jak dorosłość. Nie prosiła o pochwały ani o nagrody. Powiedziała, że chce podziękować Lucynce i sklepowi za to, że dali jej drugą szansę. A potem dodała: jeśli kiedykolwiek ktoś będzie miał pokusę, żeby wziąć coś bez pytania, niech przypomni sobie moje kroki. Nie warto. Lepiej jest prosić i dbać o to, co nas otacza. Opowieść o Kasi skończyłaby się tu, gdyby świat był prosty. Ale życie dalej toczyło się kolorami i zapachami chleba. Kasia nadal pomagała w sklepie, uczyła się rzeczowości i odpowiedzialności. Lucynka stała wiernie na półce, a maskotki, tost Tadek, ogórki Oskarki, jajka Januszki, arbuz Artek, burger Bogdan czy pizza Paola obserwowały, jak to, co zaczęło się od małego błędu, przerodziło się w łańcuch dobrych uczynków. Tost Tadek opowiadał żarty. Ogórki Oskarki śpiewały w dwóch głosach, jajka Januszki delikatnie kiwały się w rytm, arbuz Artek urządzał małe imprezki dla dzieci, burger Bogdan pilnował porządku, a pizza Paola tworzyła piękne wzory z serków i tosterów. Co najważniejsze, dzieci, które słuchały tej historii, wyniosły z niej prostą prawdę, że każdy błąd daje szansę na naukę, że uczciwość to nie kara, ale wybór, który buduje zaufanie i że naprawa szkody, choć czasem trudna, daje więcej radości niż krótkie posiadanie czegoś bez prawa do tego. Nie zabrakło też codziennych chwil śmiechu i zabawy. Kasia i jej koledzy organizowali konkursy porządkowe, rysowali plakaty przypominające o szanowaniu cudzej własności i wymyślili piosenkę, którą nucili za ladą, gdy pakowali zakupy. Piosenka była prosta i miała refren. Proś i poczekaj, nie bierz w skrytości, serce lekkie, gdy mówisz prawdę światu. Śpiewali ją wszyscy, od najmniejszych po najstarszych klientów. I tak, dzień po dniu, sklep stał się miejscem nie tylko handlu, lecz także nauki i przyjaźni. Lucynka błyszczała radośnie, bo wiedziała, że jej miejsce jest tam, gdzie może komuś przypominać o dobrych zasadach. Kasia dorastała z tym, co przeżyła, wiedząc, że odwaga ma wiele twarzy. Czasem to przyznanie się do błędu, a czasem wyciągnięcie ręki, żeby pomóc tam, gdzie wcześniej zrobiło się źle. A gdy ktoś zapytał Kasię później, czy żałuje tego, co zrobiła, odpowiedziała szczerze: Nie żałuję, że pragnęłam Lucynki. Każdy ma pragnienia. Żałuję tego, że nie zapytałam wcześniej. Teraz wiem, że prośba i cierpliwość potrafią przynieść więcej niż szybka odpowiedź na pokusę. Przyznała, że brakuje jej jeszcze 10 naklejek i dostanie Lucynkę za darmo. To już niedługo, westchnęła z ulgą zadowolona. Dzieci, które słuchały tej opowieści, często pytały, a co jeśli ktoś już coś zabrał i boi się wrócić? Wtedy Kasia odpowiadała, wróć, powiedz prawdę. To może być trudne, ale dasz radę. Ludzie widzą, kto potrafi naprawić swoje błędy. I tak powstała mała, ale bardzo ważna zasada sklepu. Popełniłeś błąd? Powiedz i napraw. Była ona powtarzana jak zaklęcie, które rozpraszało wstyd i przynosiło ulgę. Opowieść ta nie była tylko o tym, by przestrzegać zasad sklepu. Była o tym, że świat jest wspólnym miejscem, że rzeczy mają domy, a ludzie mają siebie. Była o odpowiedzialności i empatii. I o tym, że czasem największą odwagą jest podniesienie wzroku i powiedzenie: tak, pomyliłem się. Chcę to naprawić. Gdy zapadała noc i sklep gasł lampami, Lucynka mrugała ostatnim światełkiem, jakby robiła dobranoc wszystkim, którzy słyszeli tę historię. Kasia wracała do domu z uśmiechem prostszym niż dawniej, bo wiedziała już, że szczęście nie polega na posiadaniu wszystkiego, czego się pragnie, lecz na byciu uczciwym i pomocnym wobec innych. I jeżeli ktoś kiedyś w przyszłości poczuje taką samą pokusę, niech przypomni sobie tę opowieść. Nie jako zakaz, lecz jako drogowskaz. Prawda i naprawa prowadzą do lepszego świata. A maskotki z biedroniaków? One wciąż stoją na swoich półkach, mrugają do przechodniów, uśmiechają się i przypominają, że każdy ma w sobie moc do naprawy, jeśli tylko ma odwagę z niej skorzystać.
Bye bye.